Pyrzowice od lat realizują bardzo ambitny program rozwoju infrastruktury. No zresztą naszym produktem jest infrastruktura. Zarządzamy infrastrukturą, musimy ją rozwijać i utrzymywać. Stąd też kolejny program inwestycyjny, który przygotowaliśmy do trzydziestego drugiego roku, o nakładach ponad miliard, a dokładnie prawie miliard osiemset tysięcy złotych. Ogromny projekt, ogromny program. Najważniejsze zadanie, które obecnie przygotowujemy, wybieramy projektanta nowego terminala pasażerskiego, który powstanie w dwa tysiące trzydziestym roku. To jest infrastruktura, którą musimy dzisiaj wybudować ze względu na tak intensywnie wzrastający ruch. Tylko w pierwszym kwartale było to prawie dwadzieścia procent wzrostu rok do roku. To jest najważniejsza inwestycja o nakładach prawie jeden miliard złotych. W tej inwestycji to będzie nie tylko terminal, ale cały układ drogowy zmieniony, tunel, który połączy dworzec kolejowy z nowym terminalem pasażerskim. Po środku chcemy zrobić duże centrum przesiadkowe, dlatego że wszystkie autobusy metropolitalne, ale i nie tylko, dojeżdżają dzisiaj do Pyrzowic i Pyrzowice stają się dużym centrum przesiadkowym. Obecnie w tym roku realizujemy pięć projektów. Najważniejszy to jest budowa multimodalnego węzła do przeładunku towarów i paliw w oparciu o bocznicę kolejową. Ten projekt został dofinansowany kwotą powyżej dziesięciu milionów euro ze środków Unii Europejskiej, ale dzisiaj chcemy w tym roku wydać ponad dwieście milionów na inwestycje i te projekty już realizujemy. Wśród tych projektów jest także budowa czwartego hangaru technicznego. W lutym wbiliśmy łopatę. W marcu chcemy ten hangar oddać już użytkownikowi, z którym podpisaliśmy umowę. Także mamy już zapewnioną dzierżawę tego hangaru. Budujemy jeszcze dwa parkingi. Chcemy, aby przez najbliższe pięć lat ilość miejsc parkingowych osiągnęła ponad trzynaście tysięcy miejsc parkingowych i to jest nasz taki cel zasadniczy. To jest generator zawsze gotówki, poprawia płynność, w związku z tym będziemy te parkingi rozwijać. W każdym roku będziemy chcieli oddać od kilkuset do nawet ponad tysiąca w niektórych latach miejsc parkingowych.